Siema wszystkim. Słuchajcie, kilka słów o stelażu firmy Cersanit Slim Silent. Eee, Jak to mówią, jak to napisali oni tutaj? Wielkie pomysły dla małych łazienek. dziesięć lat gwarancji na zbiornik, ultra cienki, bardzo cichy i oszczędza wodę. Pokażę Wam kod, żeby było wiadomo, o czym, o czym jest mowa. Czekajcie, może wszystkie normy pospełniane. No chwalą się niemiłosiernie, ale zaraz Wam pokażę tak. Przyszło to w tym kartonie. To jest zestaw razem z muszlą. To jest set drugi z dwóch. Do tego przyszedł przycisk Otto w wersji czarnej i srebrną tą ramką. I teraz powiem Wam tak, jak zobaczycie na zdjęcie przycisku Otto, to wydaje się, jakby to był chrom. Nic bardziej mylnego. Ja Wam zaraz pokażę ten przycisk Otto, bo ja go poprawiałem. Gdzieś mam filmik z tego, jak on wyglądał wcześniej. To też Wam go wrzucę. To będzie kolejny film. Coś tutaj jest jeszcze opisane. W sumie to nie, bo tutaj jakieś są dziwne rzeczy. Spodziewałbym się bardziej yy, jakiejś daty produkcji albo czegoś, no ale nigdzie tutaj na opakowaniu nie mam. Jak się chwalą możliwość tutaj tych malutkich nóżek między sto pięć a sto pięćdziesiąt, yy, czyli między dziesięć a piętnaście centymetrów możemy go od ściany odsunąć, czyli najbliżej możemy go montować na dziesięć centymetrów. Jest to zrobione dzięki temu, że ta rura jest chyba dziewięćdziesiątka i ma taką badziewną, beznadziejną, moim zdaniem nic nie wartą uszczelkę i ja ją wymieniłem. I jeżeli chodzi o te nóżki, to też one są dosyć wysoko. I tak jak się tutaj Cersanit chwali, jest to wersja Slim Silent, czyli ta cicha. pięćdziesiąt dwa przecinek cztery centymetra szerokości i to zostało zakupione w zestawie dedykowanym z muszlą czarną, bo to idzie do łazienki na górę. Mamy czarną muszlę, nie będę teraz Wam wyciągał, ona jest bezrantowa, ale jest tak ciężka, że nie chcę jej pokazywać. Deska jest wolno opadająca yy, i tutaj są wszystkie te, wiecie, złączki, przyłącza, pierdoły, instrukcja taka obrazkowa.
Tutaj jeszcze jak deskę włożyć. I yy, tutaj instrukcja, jak zamontować to poprawnie do, yy, no do już do stelaża, tak? No niestety nie ma instrukcji w języku polskim, a szkoda, bo yy, powinna być i o to będę też pisał do producenta. Yy, oczywiście w zestawie nie było maty wygłuszającej, a być powinien. Yy, sorry za burdel, ale ja tutaj składuję wszystkie kartony, żeby gdzieś tam ich nie, nie powyrzucać niepotrzebnie. Widzicie, jakieś instrukcje pierdoły, nie? Po wszystkim, bo później jeszcze przeglądam, jakby mi czegoś brakowało. Arbo. Arbo, tak to się nazywa. Coś tutaj jakiś jest numer, item number, jedna sztuka, mat, matowy czarny, matte black. No nic tu więcej nie ma. Tutaj też nic w sumie, tutaj są już opakowania od tych dolnych, górnych pierdół. Tu już są jakieś tam moje rzeczy, więc to już wszystko do wyrzucenia. Dobra, tutaj nie mam wam co pokazywać. Idziemy do stelaża. Pokażę wam ten stelaż po zamontowaniu. Tylko weźmiemy sobie jeszcze miarkę, żebyśmy też za każdym razem wiedzieli, o czym mówimy. Ta miara nie, tą zieloną muszę wyrzucić, bo ona się już zniszczyła, pordzewiała. Tutaj jest chyba. Jest. Tu na dole mam inny stelaż, ale do niego zaraz przejdziemy. Ja wam go pokażę, bo, bo moim zdaniem też warto. Będziemy mieli takie porównanie. Dobra. Idziemy sobie do łazienki. No, tam już kafle gdzieś zostały poczynione na górze. Tak to wygląda po zamontowaniu ten stelaż. I teraz tak. Docelowo chcieliśmy to zabudowywać jak najpłyciej, dlatego wziąłem wersję Slim. I też wybrałem Cersanita, ponieważ powiedzmy, nie mając tam żadnego doświadczenia w tych stelażach, gdzieś tam z kolegą też rozmawiałem, mówi, a wiesz, wziąłeś chiński stelaż, mówi, to taki badziew trochę, weź coś bardziej takiego markowego. No i wiedziony poczuciem, że Cersanit, wiecie, firma z tradycjami, bądź było nie było dużymi, więc tutaj powinno się naprawdę fajnie podziać. A tymczasem tak nie jest. Już Wam pokazuję, jak popierdolony jest ten stelaż, bo inaczej tego nazwać nie można. Yy, mianowicie, Co do jeszcze tutaj powiedzmy samego przycisku, tutaj tych wszystkich rzeczy, nie mam jakiegoś tam, yy, nie mogę tam powiedzieć jakiegoś złego słowa, tak? Jest to zrobione jak jest zrobione, są zaworki, jest wężyk, są kluczyki i to dwa, nie muszę przewlekać jednego na drugą stronę. Oczywiście, żeby wyregulować ilość spłukiwanej wody, muszę wyciągnąć cały ten zestaw z środka, ale z tego co się dowiadywałem, to tak jest w większości, że nie da się tego wyregulować jakby wcześniej, znaczy inny sposób jak, jak rozbierając to. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten stelaż i, yy, przepraszam, bo nie widzicie, i ten, ten. Zobaczcie, jak to wygląda po zamontowaniu i niestety tak zamontowane być musi. Jakże wielkie było moje zdziwienie, kiedy nakręciłem pierwszą płytę, to jest podwójne płytowanie, i chciałem przymierzyć szpilkę, czy dobrze wywierciłem otwór. Tutaj jest zaślepka włożona, tam jest rura yy, i wkładam szpilkę i szpilka mi wpadła do środka. Mówię, co jest? Mówię, coś tam czegoś brakuje, coś źle złożyłem. No ale w instrukcji na tych pierwszych stronach odnośnie składania tego tam nic nie było jakiegoś większego odnośnika i też się tego nie spodziewałem. Yy, teraz tak, te krótkie nóżki zostały przyspawane na dół i to mi dało akurat tutaj ten metr, no nie cały, tam dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, tak jest zawieszony ten e, stelaż, także muszla będzie o te dwa trzy centymetry niżej. No i też pytanie takie, czy powinno to być ten metr, który jest tam zaznaczony, powinien być na, e, liczony od gotowego podłoża, czyli już od kafla, czyli kafel i klej półtora centymetra, czy od wylewki. E, to jest dobre pytanie i tak naprawdę nie wiem. Ale, y, bo się okazało, że moim zdaniem od, od tej posadzki, no bo nie wiemy, co tutaj położymy, a druga sprawa jest taka, że ten centymetr półtora raczej nam nie robi różnicy. Zobaczcie, szpilka jest tutaj nacięta. Mam możliwość przytrzymania tutaj śrubokrętem i go skręcenia. Wy tego nie zobaczycie, albo i może zobaczycie, może się uda to zobaczyć. Jak wyostrzę. O, może tutaj będzie to lepiej widać. Widzicie tam w środku ten metal? To jest nakrętka z podkładką. Zaraz Wam to pokażę w instrukcji, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ja już napisałem do producenta, czy to jest u nich normalne i podobno inne stelaże tak nie, nie wyglądają.
Kolejna sprawa. Chcielibyście zabudować ten stelaż bezpośrednio, bez stawiania tutaj takiej ścianki w górę? To się zdziwicie, bo nie dacie rady tego zrobić, dlatego że ta wylewka wystaje powyżej stelaża. Jeżeli ktoś nie wierzy, proszę bardzo. Jak tu nakręcę przewód od wody, to jestem jeszcze wyżej niż stelaż. To jest rant stelaża. Ja już Wam zaostrzę. Druga sprawa, zobaczcie, jak wysoko wystają śruby do blokowania tych uchwytów. Nie da się tego przestawić na dół, niestety. Od dołu nie mamy takiej możliwości, od boku też nie mamy takiej możliwości. Jak widzicie, zrobione to zostało tak, że ta rura jest dosyć mało wystaje od stelaża, dlatego on może tak blisko dojść do ściany. Ma mnóstwo niedoróbek ten stelaż. I teraz w moim wypadku ja musiałem odkręcać całe płytowanie i wykonywać je jeszcze raz po zamontowaniu tych szpilek. W zestawie do ochrony szpilek dostałem coś takiego. No powiem Wam, szał. Szczególnie, że teraz przez całą budowę, zanim nie skończę, te, no nie chcę powiedzieć pierdolone, ale film nie jest przeznaczony dla dzieci, więc y, mogę przeklinać. Szpilki będą tutaj wystawały. Nie wiem, muszę to, muszę coś na to wymyśleć, bo ja sam się w to uderzę. Już nie mówię o tym, jak cokolwiek będziemy robić, przenosić, uderzenie kafelkiem, czymkolwiek. To jest uszkodzenie kafla, uszkodzenie ręki, nogi, czegokolwiek. To jest niebezpieczne moim zdaniem. Eee, I, i tyle, tak nie powinno to wyglądać. Stelaż nie był też drogi, nie był też tani, tak? Można znaleźć tańszy, tani chiński stelaż, taki jak mam na dole. Jest kilka stów tańszy. Yy, I zaraz Wam pokażę, o ile jest lepszy. A, żeby nie było, bo tak gdzieś tam sobie jeszcze mówimy. Oczywiście rozstaw muszli osiemnaście i dwadzieścia trzy, ten stelaż to potrafi, ale tak. To jest, yy, stelaż jest wykonany z, yy, nie wiem, czy to nazwać jeklem, czy jak, yy, trzy na trzy centymetry, czyli trzydzieści na trzydzieści. Grubość nie zachwyca, tam może będzie półtorówka yy, i tyle. Weźmiemy sobie przycisk Otto po moich przeróbkach i weźmiemy sobie instrukcję od tego stelaża. Oczywiście instrukcja też nie została załączona w języku polskim, ale, ale to już yy, pomijam. Otto yy, Black Cersanita, również przycisk. Tak wygląda po moim przerobieniu, czyli już złoty. No myślę, że nie ma się go do czego czepić. Oczywiście nie udało mi się zlikwidować wady tutaj tego wtrysku, tego odlewu. Nie wiem, czy to będzie widać. Też Wam pokażę. Będzie widać. Będzie widać. O, tutaj już, tutaj w tym miejscu widać takie zapadnięcie się tego plastiku do środka. O, tak gdzieś pod kątem i się pojawia. Jest to wada tego wtrysku. Powiem Wam tak. Jak za kawałek plasticzku za stówę, bo to kosztuje stówę, to jest bardzo źle zrobiony. Już nie mówię o tym, że ramka została zrobiona w dwa tysiące siedemnastym roku. To jest dobre pięć lat temu. Nie wiem, skąd sprzedawca to miał. Będę pisał do niego. I zobaczmy sobie tutaj to. Co jest w zestawie. Ble, ble, ble. To jest ostatnia strona. Przejdźmy do pierwszej. Oczywiście tu jest wszystko pokazane, jak on tam wygląda, jakich narzędzie trzeba mieć i tak dalej, i tak dalej. Klucz. Oczywiście tu nie są podwójne śruby, tak? Oczywiście tutaj nie widać wylewki. Tutaj też nie widać wylewki. Uchwyty do góry, no bo po co, tak? Po co je na dół schować, jak można je dać do góry? No i ja myślałem, że tutaj po prostu są nakrętki zaznaczone. Jak się okazało, nie. Niestety nie. Szpilki należy skręcić od tyłu i od przodu i tak zostawić stelaż. Tutaj, tutaj już jest później jakby sama, sam mocarz, samo mocowanie tego yy, przycisku, zestawu, docinanie rurek, jak to wykonać. Oczywiście instrukcja obrazkowa, zero słowa po polsku, yy, więc yy, tak naprawdę tyle jest w instrukcji montażowej. I powiem Wam tak, bardzo źle się go reguluje. Źle się go ustawia na tych nóżkach. Ja miałem to szczęście, że przyspawałem sobie dolne nóżki, więc miałem je równo i, i dychę i mam też równe posadzki. Ale yy, najgorszą rzeczą, jaka jest yy, na chwilę obecną, to są właśnie te wystające szpilki. Nie mogę tego przeboleć i uważam, że to jest kategoryczny błąd. To powinien być zakaz robienia czegoś takiego. I tutaj yy, ten stelaż w ogóle nie powinien zostać wypuszczony w takiej wersji. Jest to coś, yy, moim zdaniem, co, co no nie powinno mieć miejsca i tyle. Yy, I teraz, żeby nie było. Nie polecam tego stelaża. Nigdy go więcej nie kupię i wszystkim moim znajomym go odradzę.
Nigdy, ale to nigdy nie będę yy, już generalnie yy, chyba patrzył na produkty firmy Cersanit, bo mi naprawdę zbrzydła. Stelaż marki Mexen. To był chyba najtańszy, jaki był wtedy na Allegro, bo gdzieś tam na szybko montowałem. Miałem coś tam nadzieję tutaj tą łazienkę urządzić, no nic z tego nie wyszło. Yy, stelaż. Kurczę, żeby, no tak mi dzisiaj źle ten aparat ostrzy. Tu jest pięć na trzy. Piąteczka. Tak jest zrobiony. Oj, ja tutaj już posprzątałem, bo zaraz będziemy tutaj robić spadek liniowy, tylko jeszcze folię wytniemy, zrobimy dylatację dookoła i, i będziemy robić. I teraz tak. Śruby montażowe pochowane. Nic nam tutaj nie wystaje. Ładne krawędzie. Dolne od boku schowane. Yy, otwory na szpilki pogwintowane. To rozumiem. Można zagwintować? Można. W najtańszym stelażu. Podejrzewam, Mexen to nie jest jakaś firma, która istnieje na rynku milion lat. Yy, ale tak, zaślepka w zestawie, żeby nam tam się brudu na gwint nie nasypało. Kluczyk do zakręcania jest jeden. Muszę go tutaj, że tak powiem, to dokręcić. Oczywiście to też się ściąga, tak? Yy, czyli muszę sobie tutaj dokręcić najpierw tą, a później tą. Yy, prawdopodobnie u góry tutaj się nie da, tylko tym się to dokręca. To w całości mogę wyciągnąć, czyli tą nakrętkę odkręcam, to zejdzie, w całości wyjdzie mi do góry, przykręcam sobie do przyłącza i chowam z powrotem na dół. Yy, samo składanie też jakby nie sprawia tutaj yy, powiedzmy większych, większych problemów. Po prostu musimy tam trafić w takie otwory okrągłe, zatrzaski i, i się, i, i się, i się trzyma. Ok, dobra, no jedną ręką, wiecie, trochę kiepsko. Tak samo tutaj jest regulacja jakaś od czegoś, chyba od poziomu napełnienia, yy, bo jeszcze nie czytałem tej instrukcji, też go tylko złożyłem. Oj, odwrotnie. Też go tylko złożyłem i, i tak na razie został.
Boki równe, jeżeli ktoś chce, może go sobie yy, zabudować bezpośrednio. Górę, proszę bardzo, wychodzimy sobie kątowo. Myślę, że naprawdę taka wysokość yy, spokojnie, spokojnie każdemu wystarczy, żeby to zrobić. Przyłożymy kawałek regipsu do góry, yy, żeby Wam pokazać, jak wysokie to jest. Tak? Czyli spokojnie jesteśmy w stanie to zamontować. Grubość stelaża. Na ile jestem go w stanie zamontować? Na dych. Prawie. Gdyby nie mocno wystająca rura. Jest tutaj ta sto dziesiątka, tutaj to poszerzenie. I to jest w całości już odlew zrobiony razem z poszerzeniem. Nie jakaś pierdzielona gumowa uszczelka. Gdybym bardziej ścianę podkuł, to kolanko dosunął tutaj jeszcze, że nic bym nie włożył. Cofnąłbym go, włożyłbym w ścianę tą rurę, miałbym go na dyszce. Plus do tego ta szpilka, wystarczy ją wymienić na dłuższą i wyjeżdżam nim sobie na odległość, którą chcą. Wiadomo, oddolne nie grają roli. Czy warto kupić Cersanita? Nie. Jaki następny stelaż kupię? Na pewno nie tamten. Czy ten? Zobaczymy, jak ten się będzie sprawował. Nie mam porównania, nie korzystałem nigdy z takich stelaży podtynkowych. No i nie powiem Wam, czy ten wytrzyma tyle samo, co tamten. Gwarancji jest tyle samo. Tyle samo lat jest na konstrukcję, na zbiornik, w tym, co w Cersanicie. Yy, także no tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No i chyba to tyle, bo naprawdę aż mi się nie chce rozmawiać na temat tego stelaża. Nie mam, no nie mam tutaj nic do powiedzenia. Jest to badziew, gówno i coś, czego nie powinniście nigdy kupować. Tak jak ja powiedziałem, ja będę pisał tutaj do producenta z prośbą o wyjaśnienia, czy ten stelaż powinien być w ogóle sprzedawany, czy przycisk jest możliwość, żeby był robiony w dwa tysiące siedemnastym roku i w tej chwili jest mi sprzedany. No i zobaczymy, zobaczymy, co producent opowie, odpowie, jak oni się do tego odniosą yy, i, i co by tutaj yy, poradzili. No poradzili, już teraz nic nie poradzą, tak? Ja stelaż nóżki przyspawałem, już go nie oddam i też nie mam na to czasu ani, ani ochoty. Yy, no on jest wypoziomowany, zrobiony, zamocowany, trzyma się sztywno. Nie mogę powiedzieć, żeby się gdzieś tam ruszał na boki i tak dalej. Nie, nic z tych rzeczy. Jest, stoi sztywno, ładnie jest zapięty, ale no nie jest to wykonanie, którego bym się spodziewał po firmie, która ma tak wieloletnie tradycje. No ale cóż, chyba pozostaje nam kupowanie umywalek i samych muszli klozetowych Cersanita, bo na stelażach się nie znają.
Chyba że jest to, nie wiem, stelaż sprzed również piętnastu lat i już więcej takiego nie produkują i, i, i to też generalnie nie, nie powinno mieć miejsca. No ale co dziwne, jeżeli wejdę sobie na stronę Cersanita, to ten stelaż nadal istnieje. Yy, I tyle. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, siema.